Siemano, witajcie, na dzisiejszym filmie będę robił death swapa razem z moim kolegą Shinem. I wstęp generalnie bez kamerki, ale to chyba nie jest jakieś bardzo ważne. Po prostu zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwonkiem e, i coś jeszcze? I komentarz na dole, bo to jest mega, ale to mega ważne. I bez przedłużania przechodzimy dalej. To co, gotowy?
No.
Start. No i startujemy.
Aha.
Bo my generalnie w jakieś inne czanki się tutaj...
No wa- ja, a ja już chciałem...
Ja mam już od razu plan, co ja mogę zrobić. Tak od razu na samym początku. To jest... Yy... No nie przeżyjesz tego, od razu ci powiem, więc możesz robić jakąś trudną pułapkę.
Dobra, czekaj, <laughs> tutaj trzeba farmić drewienko szybko, wszystko.
Problem jest z tym, że ja jestem na takim biomie, że nie ma tutaj drewna. To jest taka ciekawostka.
No to masz przypał troszkę. Czyli jesteś na pustyni.
Tak. Ty, bo ja potrzebuję surowców, takich czegoś do budowania, a nie piasku tylko. Dobra, mam coś dobrego, mam coś bardzo dobrego. Dobra, cyk, jakieś budowanie, budowanie.
Jezus, jakie to jest...
Ale ty mnie przestraszyłeś teraz. Ja taki skupiony jestem.
Sorry. No właśnie ja też. Czyli tu jest co pięć minut, tak?
Yy, nie, nie, nie. Zaraz będziemy unsafe, co nie?
Co, co będziemy?
Unsafe, czyli czas pomiędzy chyba trzy a pięć minut może tak jakby być swap taki niespodziewany.
Okej, okej, okej.
Albo między dwie albo, pi albo pięć minut, nie mam, nie mam pojęcia. Ty, bo ja mam teraz problem. Dobra, szybko. Nie zginąłem, nice, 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 nice. No ja już mam zrobioną pułapkę. Pułapka chyba gotowa. Jestem w ogóle ciekawy, czy te itemy, które zbiorę, e, czy... Tak, one muszą się później zapisywać, co ja w ogóle gadam.
Ta, zostają, zostają, zostają. No dobra, to ja w sumie na, na ciebie też mam pułapkę, no.
No to git.
Taka trochę na borowika, ale...
<laughs>
Ale nie przeżyjesz tego na sto procent. Na pewno żelaza jeszcze nie, zeb- nie zebrałeś, więc...
Kurde. A no tak! Ty! Wiaterko! Unsafe jesteśmy.
O!
Eee, mm, mm, mm.
A będzie jakieś odliczanie czy coś?
Tak, będzie odliczanie od dziesięciu sekund. Dobra, mam coś, mam to, mam to, mam to, mam to. Tutaj musi być to, czego ja potrzebuję. Nie ma tego, czego ja potrzebuję.
Niezłe wdzianko, w wiosce jesteś.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
Dobra.
Tamtą pułapkę odpuszczam, robię to. Trochę chamskie, ale jak ty mnie zrzucisz z jakiejś wysokości, to, jest, to będzie jeszcze bardziej chamskie.
Znaczy ogólnie wszystko jest chamskie, no właśnie. No ja mam trochę unlucky biom, bo ja jestem na wyspie jakiejś.
Aha.
Ty, czas jest, nie!
Czas? S, dobra, trzy sekundy, jedna sekunda.
Nie!
O, a, no dobra, no to ja przeżyłem chyba. A ty?
Też, o ile się nie spalę.
Jak ty? Eee, dobra, dobra. <laughs> Jak ty to przeżyłeś? Eee, a, dobra, udało się. Eee, jeden zero dla mnie, wygrałem. Obok była woda, więc miałeś szansę to ogarnąć, gdybyś miał lepszy kill-off.
Nie, nie miałem, nie miałem szans, nie, nie, na drewnianym nie miałem szans tego ogarnąć.
No, ale na kamiennym byłoby git. Znowu przepotężny biomik. Ja naprawdę chciałem jakąś ciekawszą pułapkę zrobić, ale ty kurde, no, no nie da się, nie da się. Chociaż mogę zrobić tą pułapkę, której przedtem nie użyłem, co nie? Bo i tak chyba nic lepszego tutaj nie, nie wykombinuję. Fajny achievement. Upgrade'ik, czyli o, to muszę na to uważać, że masz już kamienne rzeczy.
Aha.
No u mnie strasznie ciekawie.
Czyli między drugą a trzecią minutą jest swap?
Tak, między trzecią a drugą. Co? Między drugą a piątą.
A między drugą a piątą, dobra.
Tak, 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 tak.
Muszę patrzeć na ten timer, bo ostatnio nie zauważyłem w ogóle.
Aha. A chciałeś mnie zrzucić, co nie?
Tak.
No.
Ale zacząłem się budować, jak już pięć sekund było do końca.
Ty, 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 ty. Proszę, żeby tym razem się poszczęściło. Dobra, to biorę, to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Jak nie mam Wody. Kurde, oby teraz nie było swapa. Proszę, proszę.
Jezu, jak ja, jest, jak ja jestem spocony w to.
Dobra, zdradzę ci, że mam wioskę, ale nie mam kowala, więc... <laughs> Dobra, robię to, robię to, nie ma co, bo zaraz będzie swap i będzie po mnie. Dobra, tyle powinno sobie starczyć tutaj. Lecimy niżej.
W zasadzie wiem, jaką pułapkę robisz.
No jaką? Zgaduj. Co jest?
Stakujesz...
Eee, eee.
Stakujesz piasek, żeby, żeby mnie nim zasypać.
<laughs> Wcale nie. <laughs> Ale tutaj się zdarzyła dziwna rzecz. Jak my będziemy się tak zawsze wywalać na pierwszej pułapce, to, je, to będzie słabo.
Dobra.
No, ty! Dobra, jest. Dobra, ja żyję, ja żyję, ja żyję. Co jest? Kurde! Za wysoko zrobiłeś.
S.
Za wysoko zrobiłeś. Jedyne co miałem to siano.
No to mogłeś się uratować tym sianem.
No i właśnie postawiłem, tylko właśnie upadłem i zginąłem na tym sianie.
To może... A postawiłeś się pod siebie?
Tak, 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 tak. Po prostu trochę za wysoko, za wysoko, wiesz.
A to ciekawe.
Powiem tak, pierwszy swap to ja zrobię tak safe, żeby po prostu przeżyć. Ja nie będę chyba robił żadnej pułapki, bo nie warto na pierwszym robić nic. Chociaż mam coś, z czego ty nie przeżyjesz. Co, już dwie minuty minęły? Ej, to jest niemożliwe.
No szybko strasznie leci ten czas.
Eny jaskinia tutaj gdzieś? No i teraz pytanie, czy zginę, czy nie zginę? Pytanie, czy zginę? A, nie zginąłem. Co to miała być za pułapka? Do niedźwiedzia chciałeś mnie wrzucić?
No myślałem, że ten niedźwiedź będzie cię atakować, no.
Nice. Fajny biomik generalnie.
Aha.
Czy to jest to, o czym ja myślę? Tak, to jest to, o czym ja myślę. Ryzykuję i wskakuję.
Tam jest wioska, ale nie ma kowala jak coś.
Nie, ja do wioski nie idę nawet. Ja próbuję się dostać po to.
Kurde, nie mam pomysłu.
Wiesz, na razie możesz zbierać rzeczy takie do przetrwania bardziej, co nie? Niż y, robić jakieś pułapki. Ja jestem raczej safe, w sensie chyba nie zrobisz żadnej innej pułapki, czyli potrzebuję to, to mam. Jeszcze zaraz będę miał to, dobra, już mam. Robię teraz tak. O ile tego nie zepsuję, to, to nie będę mógł przegrać. No nie ma opcji, że ja przegram chyba. Jak tam ci idzie?
Nie mam totalnie co ci zrobić, no. Nie ma nic, czego potrzebuję.
Ja cię trochę, ja cię trochę nastraszę. Albo cię zabiję od razu.
Nie ma żadnej jaskini. Dosłownie nic. Jakieś puste biomy same z drzewami. Nic, nic mi to nie daje.
A no tak, bo ty jesteś tam, gdzie ja byłem na początku. Swapping, cztery sekundy. Dwie sekundy. Ale to zepsułem. O, dobra, udało się zrobić <laughs> wiadro, ale z takiej, no słabej wysokości, no. Jak się pojawiłeś na samym dole?
Tak, w wodzie.
Kurde, bo ja skoczyłem dwie sekundy przed, co nie? Żeby było oryginalnie, robię coś innego. Swapping, swapping, swapping. Szybciej, szybciej! Halo! Nie! Naprawdę! Znalazłeś lawę? Znalazłeś lawę?
W tej, w tej samej jaskini. Nie wyszedłem nawet z niej.
A.
Niżej była.
Fajnie. A ja ci taką kreatywną pułapkę zrobiłem.
Czyli wygrałem już.
No tak, bo graliśmy B O trzy.
Aha, ha, ha, ha. S.
Unlucky, unlucky wyszło, ale dzięki za gierkę.
Dzięki.